Dzień dobry, cześć, witajcie moi drodzy, Marcin Zarzycki z tej strony. Teraz takie szybkie nagranie, szybkie, bo już chyba nikt z nas nie nadąża za tym, co się dzieje. Ja też miałem zamiar na bieżąco wszystko w jakiejś takiej formie bardziej rozbudowanej komentować, natomiast <laughs> no już nie nadążamy po prostu za sytuacją, która jest dość mocno dynamiczna. No ale w skrócie, zaczynając od początku, historię mamy taką. 1 stycznia wchodzi Polski Ład, pierwsze osoby dostają pensje, są za niskie. Mieli dostawać więcej, dostają mniej, więc no podnosi się wielki alarm. Co robi Ministerstwo Finansów? Ministerstwo Finansów wprowadza rozporządzenie prawne, bezprawne, no już nie ma co dyskutować, załóżmy, że pół na pół, powiedzmy, które zakłada, że jednak jak masz mniej, to będziesz po staremu, ale tylko do 12 800. Później wszyscy prawnicy, doradcy podatkowi to rozporządzenie kwestionują, że jest jednak bezprawne. No to Ministerstwo Finansów wydaje jakieś pismo bez podpisu, że według nich to jest w porządku i jak jest nie w porządku, ktoś uważa, że jest nie w porządku, to w sumie robi źle i nie mówią tego wprost, ale że urzędy przyjdą i będą go kontrolować i one będą to rozporządzenie stosować. No i to jest sytuacja na wczoraj. Dzisiaj kolejne hity mamy. Dzisiaj wychodzi najpierw premier naszego rządu i w sumie mówi, że Polski Ład to jakieś tam błędy ma, ale generalnie on zaordynował, że te błędy będą zmodyfikowane. I mówi tak, po pierwsze, każdy, kto zarabia do 12 800, to nie straci. A jak straci, to mu oddamy, prawda? Po drugie, ulga dla klasy średniej. No, rozwiązanie, które już nikt nie wie, jak mamy liczyć. Teraz będzie jeszcze bardziej skomplikowane, czy jeszcze szersze, bo teraz emeryci zostaną objęci, zleceniobiorcy zostaną objęci, Bóg wie, kto jeszcze będzie objęty teraz ulgą dla klasy średniej, prawda? Na koniec roku będziemy porównywać sobie wyliczenia z Polskiego Ładu i wyliczenia z 2,21. Jak się okaże, że ktoś w Polskim Ładzie dostaje mniej, to będzie miał 2,21. To po co jest Polski Ład, jak będziemy i tak się rozliczać na przepisach z 2021 roku? Oczywiście wszystkie te zapowiedzi premiera wynikają z prezentacji PowerPoint przedstawionej na konferencji prasowej. Nie ma tego w żadnych przepisach, nie ma żadnej ustawy, nie ma żadnego procesu legislacyjnego. Premier powiedział na konferencji, więc tak zapewne będzie. No, powiem szczerze, pomieszanie z poplątaniem, chaos, bałagan, syf. No, trudno to jeszcze inaczej nazwać, ale to nie koniec, bo na koniec wchodzi minister rolnictwa, tak, nie przesłyszeliście się państwo, minister rolnictwa i minister rolnictwa mówi, że to wina przedsiębiorców i to wina księgowych, bo przepisy były znane od października, a oni się nie przygotowali, bo zawsze robią wszystko na ostatnią chwilę i to jest ich wina, a nie wina rządu, a nie wina ustawodawcy. Dziękuję bardzo.